Dzień dobry wszystkim, to jest kolejny odcinek na tym kanale, a w tym odcinku jesteśmy... Zaraz. Coś tu nie pasuje. Nie, to nie jest Delivery Simulator. To jest symulator rozwalania słupków. Wait. To coś nie pasuje. Dobra, tak już na poważnie, to jest Delivery Simulator. Ogólnie wczoraj nie było odcinka, bo po prostu taka była jakość internetu, że... No, że aż po prostu brak mi słów. I do tego czasu zdążyło się zrobić parę aktualizacji. I ogólnie to głównie aktualizacje w stylu, że jakiś boss doszedł i nowa kraina, z tego co ogarniam, oraz tak. O Boże, czy to może latać? UFO. Jestem ciekaw, czy doszły jakieś nowe skiny. Nie, nic ciekawego. Sobie otworzę. Czemu nie? I uwaga. Aha. Coś takiego. Fajnie. Przepraszam bardzo. Zaraz do tego podejdę. Shelves. I uwaga, czy jakieś nowe stoły doszły. Ile to robuxów? Jakby... Ja mam takie pytanie, po co takie coś komu? No i chyba nic poza tym. Że tak nic wartego uwagi, bo to ma dwa wejścia. Wejścia, wyjścia. Nic wartego uwagi, bo i tak drony wszystko robią podczas dostarczania. Więc niepotrzebne są te i o co temu chodzi? Rozjada cię. Ten ziomek źle wygląda. Mailboss. Wait, czy... Ja rozwalając skrzynkę na listy... Czy jak uderzam? Nie. O. Siema magiczną. Kurde tego ze cmentarza. Wait. Nefintem z 4 dni i... Są jakieś drony. Wait. Ale to jest ze cmentarza jakiś ziomek.
Star. A ile to było? Kurde, resetowałem auto. O, mnie też resetło. Ale ogólnie mam tam same złote paczki, tylko jeszcze tylko wolę dodać, ale jakby... Stara. Ale o co z tym może chodzić? Wojtko. Nie ogarniam. Zaraz się wrócę do tego parku, bo naprawdę coś mi nie gra. Bo nie no, to musi być coś powiązane. Jak taki creepy ziomek wyszedł. Ale ciekawe, o co z tym chodzi. Bo nie no, ja się nie zagłębiałem. Miałem wczoraj nagrać odcinek, ale jak już mówiłem, jakość internetu była badziewna. Tak się nagrywało, że... Znaczy, nie nagrywało, po prostu jak podchodziłem do tej maszyny, w której można wkładać boksy, to musiałem czekać 5 sekund, zanim to w ogóle ogarnie, że ja to tam włożyłem. Czy tam F klikam. Więc no, nie opłacało się tego robić. Jak coś wynagrodzę, to w jednym dniu, w którym będę miał nagrać odcinek, to może tak dwoma dodatkowymi odcinkami. Dzisiaj jest czwartek, kiedy nagrywam ten odcinek. I zapewne też go publikuję za wczoraj, czyli za środę. Więc czemu, bo naprawdę fajnie byłoby, gdybym nagrał wczoraj, ale nie miałem takiej okazji. Ja to ziomku, Czyli on obrywa golden boxami. Ale o co chodzi z tym Stars? Ja tylko mam teraz 0. Defekt. Aha! Muszę zdefektować bossa. Już wiem, dlaczego to jest ten ziomek ze cmentarza. To też wszystko jest wiadome. Jak tu driftem. Niestety się nie udało, ale chyba logo zmienili. Bo kiedyś było... Nie, no, nie było tutaj loga. Może ja go nie zauważyłem? Nie wiem.
No teraz to od razu szybciej leci. A nie tak jak wczoraj. Wczoraj jak jeszcze nie, oczywiście nie było tych lagów, bo jak na coś na początku musiało wszystko działać, to drony mnie tak irytowały, te dostawcze, że to tylko przelatywał. Po sylwetce rozplotowałem, jakiego ja mam przecież drony, tak no to. Ale naprawdę to była przesada. Podlatuje dron, zabiera mi coś, co akurat chciałem wziąć. Jeszcze z tego Golden Boxa, jak miałem całą ciężarówkę zapełnioną, ok. Ale jak mi on zabierał, powiedzmy, ten, jak on się tam, Silver Boxa, którego miałem złączyć w złotego, no to nie było fajne. O, nas nadlatują. Pasożyty. Dobra, zabieraj już tą paczkę. Nadal mam ten rozkminę. Czemu te paczka? O. Nadal mam rozkminę, czemu ta paczka. Może czemu te drony nie biorą tych paczek najlepszych. Sobie mogę wziąć 5, to czemu ja biorę po jednej? Dostarcz to tu. Dobra, nie, zaraz muszę kupić sobie tego shelfa lepszego. Nie, shelfa, a nie tego drugiego? Dobra, nie ogarniam. Ach, Silver Box, poważnie. A bo tu ten sto... Co to? Nie no. Nie twoje. Coś mówiłem o tych dronach, że są irytujące? No, to dobra, w sumie też to dostarczę. Poza odcinkiem bym pewno położył na stół i na golden czekał. Ja może to wezmę. Tam zrzucę. Ja naprawdę tych dronów nie lubię ostatnio. Mimo że pomagają, to są jakoś super irytujące dla mnie. A co ja zrobiłem?
O, ale wykręcił. Zapraszam, Golden Box. Prędzej Golden Box, ale dobra. I driftem. No, to jest naprawdę... Jak była taka jedna gra. Nie pamiętam teraz, jaka dokładnie to była, ale... Nie, to było Reality Tycoon 2. To przecież nie jest Reality Tycoon 2, tylko chyba Drift Simulator. Przecież takie drifty ładne wychodziły. Że to <laughs> naprawdę nie było ten. Znaczy takie było typowo auto, które pasowało pod drifty. Więc Drift Simulator pełną gębą był. Tylko szkoda, że ten trzeba było ten pierwszy samochodzik zmienić później. Przykładowo najlepszy był tir. Znaczy jest tir. Chociaż w sumie nie wiem, był czy jest, bo tak w sumie tak patrząc na to, to dawno nie grałem. Dawno nie grałem, ja mówiąc to wait, nie no, ja grałem. Tak ja mówię, dawno nie grałem, przecież grałem no dosyć niedawno. Tydzień temu? Mhm. Emerald Box postanowił zniknąć. Moja. Ten dron, on by znowu mi zabrał paczkę. Znowu. A rozważałem, czy jej nie postawić. Do widzenia, proszę lecieć. To mam pewien pomysł. Dobra, poleciał sobie. To nie oznacza, że, ale to nie oznacza, że zaraz drugi nie przyleci. Tak ja kupujący drona za 9000 kiedyś. Ja i wreszcie coś będzie robiło za mnie robotę. Ja dzisiaj. O Boże, zabierajcie te drony. Tak to wygląda. Ta gra chyba ma taki morał, że to, co na początku wydaje się fajne, wcale fajne nie jest.
Dobra, teraz mam taką rozkminę. Czy ta maszyna mi właśnie zjadła tak na oko? Tak na oko. Z 5 milionów? O Boże. A ta maszyna była opisywana jako maszyna, z której będzie wielki zarobek. W sumie ja ją tak opisywałem na początku, tak w myślach. No ale wielki zarobek, właśnie widzę, że chyba wielka strata, ale nie mi oceniać. O, leci. Kurczę, 5 mam. W sumie dobrze. Przepraszam bardzo, ile kosztuje... Kapitan Distorted Second Arena. Nie ogarniam. Nie może dobra, cena mi wychodzi z angielskiego, to nie ogarniam XD. Massive jak... Moment. Ile? Oj, to ja mam tego. Mój ma 5. To ma 7, to ma 9. Przepraszam. W jakiej my rzeczywistości żyjemy? Może to jest jakieś super wytrzymałem. To okej, ale... Ile? Wracaję po ulepszenie postaci. W sensie postaci... Chodzi mi możliwości uniesienia. Dzień dobry, magiku. Tamten ma nogę, a ten nie ma. Przepraszam, bo... Jak to ulepszyć? To chyba nie jest na maksa. No, dzisiaj dziwne rzeczy się odwalają, widzę. Rano sobie grałem w Bitcoin Miner. W sumie każdego ranka. No i znalazłem bardzo ciekawą ciekawostkę, że tak to nazwę. Easter egga w pewnym sensie. W kolejnym odcinku na pewno pokażę. W ogóle fajnie byłoby kiedyś zrobić odcinek z easter eggów z Robloxa. Tyle, że to by trzeba było umieć montować.
Takie odcinki by na pewno krócej trwały. Jak taki potrafi trwać 20 minut, 30 minut, to taki by trwał ile? No żeby szybko nie wyczerpać... O, lag już są. Żeby szybko nie wyczerpać kontentu, no to trzeba byłoby robić odcinki, które by trwały po 12 minut. A ale ciekawostka. Tunel taki fajny. O, w ogóle można lewitować nad bajorkiem. Ja coś zawsze podejrzewałem, że skoro tamten człowiek, tamten tam na dole używa mocy teleportacji, to chyba już tutaj wszystko się może stać. No chyba, że to ma jakieś, nie wiem, specjalne kółka. Możliwe. Fajnie byłoby tego mail bossa pokonać. Ogólnie na pokonanie tego mail bossa mam pewien pomysł w stylu takim, że zrobiłbym to poza odcinkiem, że powiedzmy stałyby 3 paczki, włączyłbym nagrywanie, przywitał się, no i to zaczął ten odcinek i dostarczył ostatnie 3. A tymczasem proszę mi powiedzieć, czy... Nie chcę tego. Czy ty masz nogę? Dobra, nie. Robię to przez reset kara. Ale to nie. Ten typ ewidentnie coś tu nie gra. Przecież skoro on tak jakby nie ma nogi. Znaczy ma nogę, ale tak chcę zrobić family friendly content teraz. Ma nogę, ale niewidzialną, ale jakoś tak jakby tamten też nie ma. Ale to ciekawe, co jest z tym typkiem z domu. Choć teraz to minimalne szanse, bym natrafił na ten dom. Bo po prostu z takim postępem arenek to wątpię. No bo gra bardziej wybiera te teraz późniejsze arenki, żeby jednak na nich mieć te dostawy. W sumie tak to powinno wyglądać, ale Mi oceniać. Wczoraj w ogóle chciałem pokazać pewien kod na co? Na 60 tysięcy lajków? To się wpisywało tutaj. Taki kod jest ogólnie nasz You got Revive? Aha. To jeszcze się okaże, że ja przez tyle odcinków pokazuję ten sam kod. Piszę w opisie gry, że on jest na 6000. A czemu piszę, że ja już ten kod wziąłem? No nie wiem. Może gierka jest pobugowana, może nie. No, czy w sumie czy jest we wersji beta? No, tylko UFO Delivery Simulator, jak to obecnie nagrywam. Ciekawe, czy faktycznie jest to ciekawe dla mnie, czy tym UFO da się latać. No bo jakby się dało latać, to no... Kto wie. No teraz jak się przemieszczam po tych wszystkich uliczek, no to fajnie byłoby wziąć i lecieć. Znaczy... <laughs> Zacząłbym się śmiać, jeżeli te UFO wyglądałoby w ten sposób, że no wiadomo, UFO się raczej lata, ale byłoby tak śmiesznie, gdyby jednak tym UFO się jeździło. O Boże, jeżdżące UFO. Tak, coś czego potrzebuję. Chociaż... No ja wiem, fajnie jakby dodali takie... Czy wiem, że jak powiem Deluxo, to wszyscy zaczną... Wszyscy, którzy to słyszą, jakiekolwiek osoby, zaczną mi pisać w komentarzach: hej, DeLorean. Nie, bo ja jestem graczem GTA. Więc no... Deluxo. Fajnie jakby dodali Deluxo do tej gry. Chociaż bardziej Deluxo z trybem latania. A bez tego trybu wiszenia, trybu lewitowania? Nie wiem jak to nazwać. Ale chyba to był tryb wiszący. Nie wiem, bana ma w GTA Online, no to nie jestem w stanie powiedzieć. Nie jestem na paczuszka. Ponownie sprawdzę, ile trwa odcinek. 20 minut.
To myślę, że można już powoli kończyć odcinek. Postawię jeszcze to tylko szelfy, tak? Tak to się nazywa? Oby. Nie no, ta ciężarówka, jak ona tak upada, to szczerze mówiąc, jakbym tak kierował w prawdziwym życiu. Dobra, teraz poproszę tą. I wszystko sobie tą sprzedam. 2000, bardzo dużo. No, tepo. I tutaj B. Uuu. No fajnie. Ile one mają miejsca? 12. What? Czy mógłbym w teorii wziąć, pozbierać to wszystko? Mam nadzieję, że złodzieje się nie pojawią. Mówię tutaj o dronach. No, dużo paczek już. Już wiem, po co byłaby, powiedzmy, większa liczba dronów zabierających. W sumie skoro te mają 12, no to oznacza w ryzie. Nie no. Magiczne ściany, no i tyle. Skoro ten ma 12, to shelf, sel, sel. No ten ma 12, nie? No to znaczy to 16 jest. Co? Ale nie! To da się zdobyć normalnie. Ten za Robuxy 5. 200. Ej, 250 Robuxów zaokrągla. Nie, może nie Infinity Pickup. Nitro. Ile nitro? To już by wolno było nitro kupić. Albo na sam początek starter packa za identyczną cenę. Już bardziej byłoby VIP-a opłacało się kupić chyba. No teraz powiem, co daje VIP może. Sobie to tylko przetłumaczę w tłumaczu. Przetłumaczę w tłumaczu XD. VIP daje ekskluzywny tag czatu, czyli powiedzmy, ja wam teraz napiszę na czacie. Nie no. To i tutaj jest no i zapewne albo to jest jakiś kolorowy nick, albo obok jest napis VIP. 15% zniżki na ciężarówki, półki i wózki. To już się bardziej opłaca niż sam taki jeden ten.
Bo przykładowo jak jest powiedzmy bus za 3 miliony, to jest tańszy o 15%. 20% szybkość chodzenia, tak jakby. To też jest takie coś, to już nie jest w tych okolicach i to też nie. A powiedzmy w to, że boosty. To już by bardziej się opłacało boosta na 15 minut na dwa razy cash. Albo na to. Albo na to. Drops. What the heck? Ej. A tak sobie teraz pomyśleć. Jak ja sobie szykowałem na odcinek box do busa, całego busa zapełniałem obsydian boxami. To mam rozumieć, że to było warte 200 robuxów jakoś. No ciekawe. Teraz, no nie. Widzę, że odcinek już długo trwa, no to jego dnia. Dobranoc, zależy jak to ogląda. Nara.